Siemaneczko, z tej strony VaperGra i w dzisiejszym odcinku pogramy sobie w Car Mechanic Simulator, o ile doczekamy się w końcu premiery. Mianowicie premiera miała być 21 lipca, pisało za około 3 godziny, tak jak w ostatnim odcinku. Ja no czekałem te 3 godziny, no i niestety po chwili premiera przesunęła się do 25 lipca. Ujku. No i dopiero 25 lipca będę mógł nagrać filmik z tej gry. Dzisiaj od 9 tak do 12 rano szukałem sklepu, w którym dostanę tą grę. I tak musiałem kombinować. No ale mniejsza z tym. Mianowicie tak, pewnie 25 lipca znowu przesuną, ale mam nadzieję, że nie, tak nie zrobią. Mianowicie teraz tak, zaczniemy. Szukałem na internecie, dlaczego w ogóle ta premiera została przesunięta. Znalazłem pewien artykuł i w tej chwili właśnie go wam pokażę, wyświetlę. Mianowicie mamy ten artykuł tutaj. No, mianowicie o tu piszę. Dlaczego, że zarząd Playways z siedzibą w Warszawie informuje jakiś brak finalnej akceptacji na platformie Steam. No i niestety premiera została przesunięta do 25 lipca. Mianowicie na Steamie piszę 25 lipca. Mianowicie tutaj gdzieś znalazł... Nie, to nie, chyba nie. To... A, tu piszę. O tydzień. Na dzień 28 lipca 2017 roku. Mianowicie na Steamie piszę 25 lipca, a tu piszę 28. To w końcu 25 czy 28? A może 31? Albo w 2018 roku. Mam nadzieję, że w końcu ta premiera będzie, bo no mogłem kupić inną gierkę i inną gierkę nagrać. No ale mam nadzieję, że w końcu 25 doczekamy się tego odcinka. Więc nie przedłużając, powiem tak. Mianowicie, to by było chyba na tyle. Mianowicie, a jeszcze. Przepraszam was wszystkich za jakość filmiku z rozpakowania Car Mechanic Simulator. Mianowicie, no nie miałem czym nagrać tego. Próbowałem telefonem, mianowicie coś mi się dzieje właśnie z telefonem, że po chwili zaczęły się jakby paski robić. I po prostu i tyle. Zresztą to jest jakiś no zastępczy telefon. Nic nie wiem o nim, kto go wcześniej miał, ni nic.
No, ale no niestety trudno się mówi, że nie mogłem w stanie nagrać rozpakowania w jakości HD albo nawet Full HD, a nagrałem w 480, znaczy to było niby HD, ale po prostu ta moja kamerka internetowa jest po prostu, ona jest dobra, ale ona nagrywa tylko max 480p. No i to się po prostu przez to zjebane jest, no. Ale tak nie przedłużając. No to siema. I do kolejnego odcinka. O ile doczekamy się naszej gry. Bo jeżeli się nie doczekamy, to nie będę nagrywać. Cześć.